Panie Bogdanie, jak to aktualnie wygląda z tym wszystkim? Bo rok temu mówiliśmy, że węgla nie ma i był olbrzymi kryzys, a dzisiaj Polska Grupa Górnicza robi wyprzedaże z okazji Black Friday, a prywatni dostawcy sprzedają węgiel z Kazachstanu.
Proszę pana, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Powiem tak, sprawdziły się wszystkie czarne scenariusze, które żeśmy zapowiedzieli, czyli kryzys w poszczególnych spółkach górniczych, kryzys na własne trochę życzenie, bo gdy była znowu ta hossa na węgiel, koledzy i koleżanki nie widzieli, że tak powiem, końca tego, jak się to może wszystko, delikatnie mówiąc, skończyć. Brak racjonalnego podejścia do górnictwa odbije się tym, że będą mówić, że górnictwo jest nierentowne i zakończy się era górnictwa w Polsce i to przewidujemy jako związkowcy z energetyki, że ci panowie, którzy tam negocjują, po prostu stracili jakąkolwiek racjonalność i to wszystko nie mieści się w głowie. To wszystko, ja już mówiłem dawno, że składy węglowe handlujące węglem, drodzy państwo, powinny być pod kontrolą państwa i powinno się skończyć z takim węglem z Kazachstanu czy skądś tam. To jest po prostu szwindel XX wieku. Ta sprawa z węglem, z energetyką węglową nadaje się tylko do <clears throat> wysokich służb, że tak powiem, które powinny to wszystko sprawdzić. I drodzy Państwo, na wyborach w Solidarności w Katowicach padły słowa w regionie, dlaczego my dalej sprowadzamy węgiel z zagranicy. No ale, no cóż, cóż można powiedzieć, za to powiedzmy nie inwestujemy w energetykę węglową. No a teraz im podobno górnikom brakuje 5 miliardów złotych, drodzy Państwo. 5 miliardów złotych to tyle, ile ma kosztować ta fabryka Izery w Jaworznie.
Czy ten nowy rząd, który ma powstać, Donalda Tuska, czy on daje też jakąś nadzieję, szansę na to, że może być lepiej?
Ja bym najpierw zaczął od tego pana premiera Morawieckiego, który w poniedziałek, że tak powiem, będzie miał swoje expose i wszyscy powinni wiedzieć, że za porażkę Prawa i Sprawiedliwości odpowiada pan premier Morawiecki, bo żadne z jego planów się nie sprawdziły. Każde skończyło się katastrofą. Jeżeli chodzi o rząd Donalda Tuska, drodzy Państwo, To my jako związkowcy też dalej jesteśmy pełni obaw. Dlaczego? Dlatego, że ani jeden rząd, ani ten poprzedni praktycznie, powiedzmy, nie spowodował, żeby ta energetyka, przed którą dzisiaj stoimy, czyli powiedzmy energetyka węglowa, a jesteśmy w Łaziskach Górnych, że będą modernizowane bloki energetyczne, będzie przechwyt CO2, nie wiem, będą, że tak powiem, jakiekolwiek inwestycje. To nic nie zostało zrealizowane. Została zapisana umowa społeczna, która tak jak od samego początku nie została notyfikowana. Zapisy jej, powiedzmy, niektóre są science fiction. Także, drodzy Państwo, stoimy u progu wielkich zmian i wielkiej ubóstwa energetycznego i cieplnego. I o tym się już przekonują w tej chwili Niemcy. Co trzeba zrobić? Racjonalnie podejść do sprawy i nie liczą się opowieści nie wiadomo jakiej treści, tylko liczą się fakty i tego zabrakło również stronie społecznej, bo miała jasno i wyraźnie krytykować pana Morawieckiego i jego działania i jego ministrów. I chcę zapytać wszystkich, w którym rzędzie Prawa i Sprawiedliwości wśród ław poselskich siedzi pan Wieczorek jako wojewoda śląski? Kpina i hańba. I tyle mam do powiedzenia w tej sprawie.
No ale Donald Tusk obiecał, że jak tylko się utworzy jego rząd, czyli zakładamy ten przyszły tydzień, w ciągu 100 dni powstanie Ministerstwo Przemysłu na Śląsku. Czy to jest dobry pomysł? Czy faktycznie to może pomóc?
Czy takie ministerstwo jest potrzebne? Tak, drodzy Państwo, bo mówiliśmy również o ministerstwie, że tak powiem, transformacji czy przemysłu i transformacji, zwał jak zwał. Takie były propozycje. Nikt nie doprowadził do tego, że będzie okrągły stół, powiedzmy, pod względem energetyki i tej transformacji. Myśmy o tym mówili. Najlepiej by było, gdyby takim ministrem pod względem Ministerstwa Przemysłu był ktoś spoza układu, ktoś związany z nauką i z techniką i ponad podziałami politycznymi. Tego życzę Polsce.
Ostatnio związki zawodowe znów są aktywne. Protest JSW, wejście też do siedziby Węglokoksu. No też taka gra, można powiedzieć brzydko, wojna w Rafako, gdzie tam też związki zawodowe mają sporo do powiedzenia. Czy to są faktycznie prawdziwe problemy, które zwiastują, że ten kryzys już trwa, jest naprawdę sytuacja dramatyczna, czy po prostu to jest taka gra pozorów, żeby trochę przestraszyć właśnie przyszły rząd?
Ja, tak jak powiedziałem, nie chcę wypowiadać się za moich kolegów związkowców z górnictwa. Mówiłem wielokrotnie, że brak im jest, powiedzmy, racjonalnego podejścia i te zdanie utrzymuję. I teraz jeżeli chodzi o JSW, jest tam prezesem pan prezes Cudny, który był związany z Tauronem Wydobycie i z tego co wiem, to najgorzej tym pracownikom się nie żyło za jego kandydatury, powiedzmy, w JSW. Więc jakieś takie taśmy obklejania i tak dalej, drodzy Państwo, ja to nazwałem, że to jest Chucpa. To po prostu dla mnie to jest obrzydliwe, dlatego że uważam, że trzeba racjonalnie podejść do wszystkiego. Pan Saługa dzisiaj słyszałem, że powiedział, że będą zostawiać na stanowisku fachowców, więc jeżeli strona społeczna, która reprezentuje górnictwo, ma jakieś pomysły na naprawę tego górnictwa, to należy, że tak powiem, przygotować swoje pisma i złożyć je w odpowiednim ministerstwie. I teraz, jeżeli chodzi o energetykę węglową, to przez to też uważam, że powinien być ktoś w ministerstwie związany z tym przemysłem, tym, który tutaj też widzimy nieopodal, dlatego że powiedzmy my coś z tymi blokami energetycznymi musimy zrobić. Panie redaktorze, myśmy też mówili o potencjale związanym z odpadami komunalnymi, ściekowymi, ze wszystkimi, że tak powiem, biopaliwami. Czy można coś w tym kwestii zrobić? Można, ale trzeba chcieć. A tymczasem, że tak powiem, oprócz opowieści o blokach dwusetkowych, powiedzmy o ich modernizacji i tak dalej, nie zrobiono w tej kwestii fizycznie nic. Nic.
No to jak pan nie chce mówić, wypowiadać się w imieniu kolegów z górnictwa, no to jaka jest sytuacja w energetyce według pana, według związków zawodowych, według Solidarności? Czy też już widać jakieś prognozy do tego, że no, trzeba będzie inaczej rozmawiać z politykami i też z osobami, które decydują o wszystkim?
Panie redaktorze, ja tak jak powiedziałem, jak się to mówi, zobaczymy, co przyszłość pokaże, bo ja tak jak państwo wiedzą, jestem też związany ze zdrowiem, z żywieniem optymalnym, z doktorem Janem Kwaśniewskim i chciałbym, żeby strona społeczna przyjęła również argumenty takie, że trzeba do wszystkiego podejść zdroworozsądkowo i nie można chcieć nie wiadomo jakich pieniędzy, tymczasem powiedzmy zmniejszać wydobycie na przykład i potem za rok czy za 2 lata okazuje się, że brakuje nam 5 miliardów złotych. No, sytuacja jest taka, że za te 5 miliardów złotych mamy do wybudowania, strzelam, Izerę, czyli fabrykę Izery lub na przykład za 6 miliardów złotych elektrownię szczytowo-pompową w Rożnowie. I teraz, jeżeli my tak się będziemy bawić w różnych kwestiach w tym państwie, to po prostu będzie źle. Ja powiem tak, gdy wyjdzie wiedza doktora Jana Kwaśniewskiego, drodzy Państwo, bardzo dużo się zmieni. Między innymi podejście do Ministerstwa Zdrowia. Tam chyba 140 miliardów złotych, drodzy Państwo, jest wydawane w różny sposób. Także niech sobie Pan przeanalizuje wszystkie koszty związane z tymi szczepionkami, z COVID-em, z różnymi takimi obcięciami, że tak powiem, kończyn. Drodzy Państwo, to jest chucpa. I ta chucpa zapowiadam Państwu tutaj spod elektrowni Łaziska. Przyjdzie czas, że się zakończy i będzie liczyła się tylko wiedza. I również Strona społeczna, którą reprezentuję, będzie musiała się uczyć wiedzy, co zrobić, jakie prace są ważne, które są mniej ważne, po to, żeby ten kraj był bogatszy i nie można, powiedzmy, wiecznie dopłacać do górnictwa. Po prostu nie można, bo to jeżeli my dopłacamy wiecznie do górnictwa, to my, drodzy Państwo, nawet nie zmodernizujemy tych bloków energetycznych i zawsze się znajdą tacy, którzy powiedzą, że ta energia elektryczna wyprodukowana z tych bloków energetycznych jest, nie wiem, szkodliwa i takie różne rzeczy. A z drugiej strony patrzmy na to, co dzieje się w Niemczech. Niemcy w tej chwili uruchamiają swoje kopalnie nawet na węglu brunatnym, wracają również do atomu, powiedzmy. Więc, drodzy Państwo, co trzeba zrobić? No trzeba zabezpieczyć te bloki energetyczne i racjonalnie podejść do górnictwa. Co trzeba zrobić? Być może spowodować, że będzie to jeden podmiot, jeden podmiot, a te wyprzedaże węgla, tak jak pan powiedział, to co, z jednej strony, powiedzmy, podwyższamy cenę węgla do jakiejś tam sumy, a za rok, no powiedzmy, ta suma spada za ten węgiel, za tonę, powiedzmy, o ileś tam procent. No to czy tak powinno być? Nie powinno być i nie ma tu żadnej dyskusji.